Szokujący plan Donalda Trumpa. Cały świat drżał w posadach. Donald Trump nieraz już zaskakiwał opinię publiczną, ale teraz przeszedł już samego siebie. Jak donosi były sekretarz generalny Sojuszu Północnoatlantyckiego Jens Stoltenberg, Trump miał naprawdę szokujący plan. Szokujące zachowanie Donalda Trumpa. Donald Trump od początku swojej kadencji wzbudzał kontrowersje, które często przekraczały granice normy politycznej. Jego działania i wypowiedzi były regularnie komentowane na całym świecie, a wiele z nich zaskakiwało zarówno zwolenników, jak i przeciwników. Warto przypomnieć kilka sytuacji świadczących o tym, że Trump zachował się w zaskakujący sposób. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych tematów podczas prezydentury Trumpa były jego stosunki z Rosją. Trump wielokrotnie odrzucał sugestie, jakoby Rosja miała ingerować w wybory prezydenckie w U S A w dwa tysiące szesnastym roku, a jego sympatia wobec Władimira Putina była szeroko komentowana. Trump był również znany ze swojego twardego stanowiska wobec imigrantów. Jego polityka, znana jako America First, wprowadziła surowe przepisy dotyczące imigracji. W dwa tysiące dwudziestym roku Trump znalazł się w centrum uwagi w kontekście reakcji U S A na pandemię COVID dziewiętnaście. Jego wypowiedzi, które bagatelizowały powagę sytuacji, zostały uznane za szokujące i nieodpowiedzialne. Po przegranej w wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym roku Trump nie przyjął porażki z godnością. Zamiast tego rozprzestrzeniał teorię, że wybory zostały skradzione przez oszustwa wyborcze. Teraz na jaw wychodzą nowe fakty o jego zachowaniu. Jens Stoltenberg o Trumpie. Jens Stoltenberg w książce Na mojej warcie. Przewodzenie NATO w czasie wojny opisuje okres swojej kadencji na stanowisku sekretarza generalnego NATO, który obejmował lata dwa tysiące czternastego do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Szczególną uwagę poświęcił trudnym relacjom sojuszu z prezydentem Donaldem Trumpem, szczególnie w czasie jego pierwszej kadencji w Białym Domu, dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W książce ujawnił, że ówczesny szef Pentagonu, James Mattis, wielokrotnie przepraszał go za postawę Donalda Trumpa i doradzał, jak unikać nieporozumień z prezydentem. Wstydzimy się za niego. Musimy po prostu spróbować go uspokoić. I nie kłóć się z prezydentem, zwłaszcza o liczby, na które się powołuje.
To w niczym nie pomoże, miał mówić Mattis, udzielając porad Stoltenbergowi. Warto zauważyć, że Na mojej warcie. Przewodzenie NATO w czasie wojny to druga książka Jensa Stoltenberga, byłego sekretarza generalnego NATO. W swojej wcześniejszej autobiografii, Min Historie Polski, Moja historia, opisał okres swojej pracy w norweskim rządzie oraz tragiczne wydarzenia z dwa tysiące jedenastego roku, kiedy Norwegia stała się miejscem zamachów terrorystycznych w Oslo i na wyspie Utoya. Trump miał straszyć sojuszników. Należy zwrócić uwagę na fakt, że to nie koniec szokujących informacji. Norweski polityk, obecnie minister finansów, wskazuje, że Trump wielokrotnie groził sojusznikom, sugerując, że Stany Zjednoczone mogą zrezygnować z ich wspierania. Okazuje się, że Trump miał nawet szokujący plan i chciał nawet wykluczenia niektórych państw z NATO. Zdaniem Stoltenberga, głównym powodem tego napięcia były, w ocenie Trumpa, zbyt niskie wydatki na obronność państw europejskich, które były częścią NATO. Zgodnie z relacjami norweskiego polityka, amerykański prezydent wielokrotnie krytykował państwa europejskie za niewystarczające inwestycje w obronność. Szczególne zastrzeżenia miał pod adresem Francji, Holandii, Danii i Norwegii.